Spędźcie z nami dzień jako...
Bellyconklins The Summer I Turned Pretty, tego lata stałam się piękna.
No więc wyruszyłyśmy, to był w sumie dość ciepły dzień, ale nie jakiś gorący. No i ubrałyśmy się, wiadomo, tutaj w stylu Belli, to jest bardzo ważny element, czyli wisiorek.
Tak, element wisiorek, dokładnie. No i udałyśmy się na e, taki shopping, powiedzmy.
No tak, szukałyśmy takich miejsc, które mają taki vibe butikowe, butików nad morzem, coś takiego.
Tak, ale nie znalazłyśmy sklepu z szklanymi zwierzątkami.
Nie, ale była kwiaciarnia, no a Belli też w sumie odwiedzała kwiaciarnię.
<laughs>
I poszliśmy potem na maczę, która w sumie nie wiemy, czemu nam się kojarzyła.
Ale wydawała nam się taka bardzo letnia, a chcieliśmy, żeby to był taki letni dzień. No i później poszłyśmy sobie na e, taki bazarek w poszukiwaniu brzoskwiń.
Tak. Tak, i znalazłyśmy nawet. A po brzoskwiniach do piekarni, po a good muffins, czyli dobre muffinki, ale nie było muffinek żadnych. Więc stwierdziłyśmy, dobra, to robimy muffinki w domu, chociaż Belli na pewno by ich nie zrobiła, no ale Konrad.
A Konrad by je zrobił.
Więc zrobiłyśmy takie borówkowe blueberry muffins i na pewno były dobre, tak jak tam.
Dokładnie tak. No i na sam koniec stwierdziliśmy, że musimy obejrzeć sobie na wieczór y, musical.
No, tak jak robiła Belli z mamą swoją. No i wybrałyśmy Sabrinę, wiadomo.
To tyle. Pa!
Pa!